I kolejny raz się udało. Zobaczmy. Nie, no teraz jestem z siebie dumny, jest precyzja. Ale umówmy się, parkowanie w takich miejscach, szczególnie takim 5-metrowym kolosem, bez czujników parkowania, wymaga skupienia. No i oczywiście zawsze jest dreszczyk emocji. Nie wiem, czy pamiętacie, ale pokazywałem wam różne rozwiązania na to, żeby łatwo parkować. Według mnie ten stoper był jednym z lepszych rozwiązań, natomiast trzeba go przykręcić do posadzki i na przykręcenie do posadzki musi wyrazić zgodę wspólnota. Tutaj wspólnota zgody nie wyraziła, więc umówmy się, stał się niepotrzebny. Ale znalazłem kolejne rozwiązanie.
Tym razem niewymagające zgody wspólnoty. Tego nie trzeba do niczego przykręcać, wystarczy postawić. Do sprężynki zamocowanej w podstawie trzeba doczepić taki nieco chwiejny, czteroczęściowy maszt.
Już słyszę ten śmiech z drugiej strony ekranu. Gadżeciarz. Podstawka z antenką. Dajcie mi jeszcze chwilę. Na sam szczyt wkracza elektronika. I proszę. Pewnie spodziewaliście się czegoś super elektronicznego. Ale wiecie co? Czasami trzeba cofnąć się dwa kroki do tyłu, bo proste rozwiązania mogą okazać się najlepsze. I teraz zobaczcie, jak to działa. Podjeżdżając samochodem, uderzamy zderzakiem w antenkę. Zaczynają migać diody. Stop. To już koniec, tyle wystarczy. Także zobaczmy, czy rzeczywiście to się sprawdzi.
Pora ustawić znak pod ścianą. Wysokość dobrano tak, by widać go było z zakółka zarówno kozackiego maselkara, jak i tatusiowego suwa.
Jedna rzecz, która mnie zastanawia, to to, czy dojeżdżając powoli nie będzie zbyt małe uderzenie w antenę, żeby odpaliły się diody, ale zobaczmy. Podjeżdżamy z taką prędkością, jak normalnie parkujemy w takich miejscach.
W przeszkodę najlepiej celować rejestracją, nic jej nie będzie.
Grzesiek wykonał kilka prób, wszystkie udane.
No i pięknie. Słuchajcie, diody się zapaliły, a dodatkowo jeszcze wygięła się dużo wcześniej antenka, także według mnie perfekcyjne rozwiązanie.
Ten chwiejący się lizak na patyku, przysłonięty autem, nie wygląda już tak komicznie.
Proszę, i za każdym razem zapalają się diody. Jak się wyczerpią baterie, to będzie widać ruch i urządzenie dalej będzie spełniać swoją funkcję. Szczerze mówiąc, wybierając to urządzenie, uruchomił się u mnie próg obciachu. Wiecie, jakaś podstawka, antenka i u góry jakiś znak stop. Ale wiecie co? Próg obciachu nigdy nie może brać góry nad funkcjonalnością, a to urządzenie jest genialne w swojej prostocie.